Widzę. Kurde, czegoś tu brakuje. Ale czego? Czegoś tutaj brakuje. Cześć, witam wszystkich widzów. Dzisiaj powiem Wam historię mojej baterii. Jestem Wam winien pewne wyjaśnienie, dlaczego w tym roku tak bardzo mało pokazało się filmów z udziałem mojego roweru elektrycznego. Otóż sytuacja miała zaraz po tym wyjeździe testowym do Darłowa. Odezwał się do mnie mój kolega, który po prostu jest też rowerzystą, ma swój rower elektryczny. Ktoś inny mu robił konwersję, nie ja. No i sytuacja wyglądała tak, że przyjechał do mnie, że ma wyjazd w góry, przejazd przez całą Polskę, lecz umówił się z takimi ludźmi, którzy no, są dosyć mocno zaawansowani w kolarstwie i jazda z nimi przytwarzała mu dosyć dużo problemów, żeby po prostu dotrzymać im tempa. Chłopaki no, młode, wysportowane, tempo jakie trzymają jazdy to jest trzydzieści na godzinę non-stop. Co prawda oni też mają rowery elektryczne, ale mają to takie konwersje, że to po prostu głowa boli. Ram, w ramach zabudowane baterie, silniki po tysiąc watów. No i mój kolega po prostu stwierdził, że z, pojedzie z nimi w góry. No i chcąc im dotrzymać tempa, musiał jechać na bardzo wysokim stopniu wspomagania, co powodowałoby, że po czterdziestu do pięćdziesięciu kilometrach jazdy jego bateria po prostu już była w stanie rozładowania. Więc przyszedł do mnie poprosić mnie o to, czy nie pożyczyłbym mu swojej baterii z roweru elektrycznego, z tego względu, że obydwoje akurat mieliśmy baterię na tych dużych Hailongach na dziewięćdziesiąt jeden ogniw, które tam mieści. No i po pewnych tam negocjacjach po prostu koleżeńskich pożyczyłem mu dwie baterie, które miałem w swoich rowerach. Jedna to była z Gianta, która była zrobiona na ogniwach Samsunga dwadzieścia dziewięć E oraz tą drugą, którą robiłem w tym sezonie do tego nowego projektu, tańszy rower elektryczny od sieciówki z Decathlonu i tam były Samsungi trzydzieści dwa E. No i wyobraźcie sobie, Pierwszy dzień zadzwonił do mnie wieczorem, zadowolony, że baterie spisały się bardzo dobrze, że dotrzymuje im tempa, że wycieczka to będzie marzenie jego po prostu kariery kolarskiej. No i co? Po kolejnych dwóch dniach dotarli do gdzieś tam za okolice Torunia. Rozbili tam biwak gdzieś na jakimś polu namiotowym, ale po prostu zmęczenie było tak duże, że mój kolega podłączył baterię do ładowania i poszedł spać. No i wyobraźcie sobie, że akurat tej feralnej nocy na tym polu namiotowym okradziono dwanaście namiotów, z czego akurat dwóch, dwa namioty, w których mieszkał właśnie jeden mój kolega i jego kolega, i skradziono im właśnie baterię. No i <laughs> sytuacja patowa taka dosyć. Wsiadł w pociąg, wrócił do Słupska pociągiem bez baterii, czyli ukradziono jemu, mojemu koledze, trzy baterie, dwie moje plus jedną jego. No i po prostu tutaj potoczyły się rozmowy takiego zrekompensowania się, więc ja powiedziałem, że nie chcę od niego pieniędzy, ale po prostu musi kupić obudowy dwie typu Hailong, ten duży na dziewięćdziesiąt jeden ogniw, oraz musi zakupić ogniwa. Sezon rowerowy jest dosyć bardzo krótki, więc prosiłem go, żeby jak najszybciej to uczynił. No chłop nie, nie, nie zarabia może za wiele, więc co miesiąc kupywał poszczególne elementy. Na pierwszą wypłatę kupił dwie obudowy, na drugą kupił jeden pakiet ogniw Samsunga trzydzieści dwa E. No i niestety tam nie mógł dostać tych ogniw Samsunga dwadzieścia dziewięć E, więc kupił mi kolejny pakiet Samsungów trzydzieści dwa E. Także baterie do mnie już dojechały, dwa pakiety z D-pakietu. Są one już pomierzone, są już zbalansowane, więc teraz czeka mnie tylko zgrzanie tego po prostu w jedną całość. No i na tą końcówkę sezonu rowerowego po prostu postarać się jeszcze może przy tych warunkach, które są za oknem teraz niesprzyjające dosyć, bo ciągle pada, ale może któregoś dnia wybiorę się na przejażdżkę, potestować trochę, może coś jakiś zrobimy vlog. Sytuacja też teraz się troszeczkę może wyklaruje, więc Może jeszcze w tym sezonie coś na rowerze pojeżdżę. Stąd po prostu też pojawił się tak jakby nowy content na kanale odnośnie tych skuterków. Najpierw był ten motorower Zip, teraz jest Honda sto dwadzieścia pięć, no bo jednak coś na kanał chciałem wrzucać, a jednak sama nazwa kanału Na dwóch kołach mówi też o tym, że no, motocykle też się tutaj kwalifikują do tego przedziału tego kontentu, tak jakby tego kanału, bo motocykle też jeżdżą na dwóch kołach. Więc postanowiłem, żeby ni-, prze-, broniąc się przed tym, żeby nic nie wrzucać, po prostu uruchomiłem tak jakby dodatkowy mój content, który jest moim takim konikiem, bo lubię jeździć na motocyklach. No i właśnie dlatego chciałem tutaj sprostować to, dlaczego na kanale nie pojawiło się y, żadne wideo na temat właśnie rowerów elektrycznych, co niektórzy już tutaj e, spekulowali, że to już jest koniec y, tematu rowerowego. Jeżeli ktoś m, chciał e, pokazać swój rower elektryczny tutaj z okolic Słupska, e, bardzo chętnie zapraszam do kontaktu. E, możemy się spotkać, porozmawiać, nagramy może z tego jakiś ciekawy materiał. E, potestujemy. Może to zaowocuje jakąś nową serię odcinków na kanale. Także tak, tak wygląda właśnie ta historia w tym sezonie. Także z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Żegnam się z Wami i do następnego materiału. Cześć!